Siema, jestem Kamil. Urodziłem się w Rabce Zdrój i niestety po porodzie doznałem zatrzymania akcji serca, które trwało 45 minut. Z tym, że wiąże moja wada wymowy, na którą cały czas pracuję i nieskoordynowane ruchy, czyli porażenie półkuli, lewej półkuli mózgowej. Od 13 roku życia zacząłem trenować i jeszcze wtedy nie wiedziałem, że mnie tak sport pochłonie, jak mnie pochłonął. Mój cel jest na ten rok, czyli już niedługo zostało. Są raz w roku zawody dla niepełnosprawnych w Abu Dhabi, w jiu-jitsu, w których biorę udział pierwszy raz po 13 latach. Mogę się bić z równymi sobie przeciwnikami, tak to się biłem zawsze, że tak powiem, z normalnymi, z pełnosprawnymi w K1, w jiu-jitsu, trenuję w Alfie Akademii. Do Alfy trafiłem przez mojego dawnego trenera, tak poznałem Pawła Kozłowskiego. Pamiętam dokładnie pierwszy dzień w Alfie. Powiedziałem trenerowi, że chcę, żeby coś ze mnie było, coś ze mnie wyrosło. I trener odpowiedział: Paweł, ty musisz dwa razy tyle zapieprzać niż normalny człowiek. I ja takie słowa sobie zawsze do serca biorę i jestem słowny i to robię. Mam nadzieję, że przywiozę z Abu Dhabi do naszego małego domku Złoty medal z paraolimpiady. Pierwsze dni, co zacząłem trenować u Gremlina, pamiętam jeszcze nawet, gadaliśmy o tym parę dni temu, że się potykałem o własne nogi, nie umiałem biegać. Ten sport jiu-jitsu, a robię go już 7 dobrych lat. Rozwijanie je dość, że mentalnie człowieka, tak i fizycznie. Poznaje się dużo ciekawych ludzi po świecie, łapie się kontakty i naprawdę można zbudować, jak masz tylko chęć, pasję, kochasz to, co robisz, co nie? I nie można się nigdy poddawać. Wiadomo, że są górki, pagórki, mosty, które trzeba łamać, by dojść do takiego punktu, gdzie się chce być. Ale jak wierzysz głęboko w siebie i masz naprawdę marzenia, to nigdy ich nie odpuszczaj. Ja to mówię z doświadczeniem, bo mam niepełnosprawność, z którą się borykam nie od dziś. Wiem, co to znaczy walczyć o swoje. Dziękuję Wam wszystkim. Zapraszam na mój kanał. Będzie się dużo działo, dużo ciekawych rzeczy z moim teamem. One three, one team, one dream, Alpha Academy. Os, os.
Us.
Yeah, I came on the scene and I did it alone. I work every weekend, I've been in the zone. Got so many bars, I don't need a phone. They call it a game and I'm looking for thrones. Going through every comment, I'm wondering why everybody been talking and telling me how I'm supposed to be rocking. But really they wish they've been doing this all on their own. Negative talk don't faze me, I got real fans who gon' play me. Skill don't work when you're lazy, and I see dreams wasted daily. And I'm going to get it right now, cause nobody been handing it out. Everyone know that I'm playing for keeps. The quicker you get it, the quicker you leave. And I've been working like 10 days a week, never got time to be spending to sleep. I've been dreaming up with my eyes open at 3-1 lead, but I'm not choking. They all cap like caps lock. This the anthem, take your hats off. Not concerned about trash talk. I'm counting down to that blast off. Like whoa, I'm ready to go. Don't give advice, you ain't done it before. You think you've been ballin', but look at the score. We rockin' that camo, we going to war. Yeah, I'm Tom Brady with a comeback. You falling off like a hubcap. These other rappers are Thursdays, so we talk about you as a throwback. I know who really killing it now. I'm making my family proud. Don't matter what everyone saying, as long as I'm what they are talking about.
Ich kenne niemanden, niemanden, der so hart arbeitet wie er. Niemanden. Ja. Ich kenne niemanden. Es gibt keinen Athleten hier in Österreich, der so hart arbeitet wie Kamil Handzel. Niemand.
New year, I'm the same one. Don't play with me, I don't play nice, and I'm building up. This ain't overnight, like whoa.